I
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony S Gaming jeden trzy siedem. Dzisiaj jest ze mną.
Kill for Money! Witam was.
O, ja go, o jest, widać go. Widzicie, jaki to Steve'ek? Ja też jestem Steve'ek, bo na tym Minecrafcie mnie nie widać jako skina, nie? Dzisiaj nagrywamy Jest to oszusta. Żartowałem.
Dobrze, bo mam aurę Fire.
No, to, tak naprawdę to dzisiaj zbieramy itemy na gildię.
O! Pan mieczyk wygląda.
A w koksie tutaj wpadnie. O, tutaj są takie kity. Kit koks, kit drewno, kit V I P, kit gracz, czy start? Nie wiem, zapomniałem. O. Wiecie, dlaczego on tak szybko kopie?
Wiesz, wiesz co, ja bym się kopał, kopał trochę niżej.
Czemu?
No, żeby jak oni będą do nas skakać, że jest gildii O P.
Tak nie cofa dzisiaj. Nie wiem, co się dzieje. What?
Ej, na takim poziomie możemy być.
Ty kurde, czekaj, bo mnie cofa tutaj. Szybko, chodź szybko do mnie tutaj na górę i mi rozkop jeden klocek.
No to skocz tu na
Nie mogę.
właśnie tak.
O, jest, jestem.
Sypaj na mnie.
Nie. Debilu. Ty stary. Bym zginął.
Niżej się.
Mam mało serduszek. Ej, czekaj, stoniarki postawię. Chodź tutaj na dół.
Ui! Człowieku, bym zginął. Zero serduszek mi to zadało.
Hmm. Ty, no takie itemy na gildię nie są takie zbyt ten.
To postawiłeś.
Obsydian, te stoniarki postawić, nie? Nie chciało mi się z kobla.
A
Poczekaj, jeszcze nie postawiaj. Weź się przesuń.
ma, masz drugą dupę.
Co?
Drugą dupę.
Mm-hmm. Bardzo śmieszne, stary. dwa na dziesięć.
No widzisz?
No i dzisiaj i będzie planowana gildia z widzami. To o tym miałem mówić, ale... Co? Co ci? Ej, stary, będę w ogóle robił gildię z widzami, nie? Będą tam pisać w komentarzach. No ja będę wybierał...
No Bardziej ogarnięta osoba.
Nie no, będę tam jakiś i no, wybierał typów.
Aha.
Znaczy widzów moich. Weź się przesuń! No, knock, stary, nagrane, czekaj, do admina pójdziesz.
Ha, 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 ha.
Widzicie, jaki to jest cheater?
Jaki nauka, żart sobie.
No już za późno. Jest nagrane, stary, jesteś u admina, jesteś u admina.
Ty też masz anime nauka przecież.
Ja nie mam.
No to gdzieś się... O, dobra, nie masz.
No właśnie, no nie mam właśnie.
Ale sam się przyznałeś, że masz trzy więc.
Ale no co ja nie... Kurde, stoniarkę rozkopałem. No i dzisiaj będziemy zbierać itemy na gildię. Nasza gildia się będzie nazywała Srek. Jak nie będzie takiego tagu.
Ja...
Zastępca ben, zastępcą będzie ten, który jest bardzo ogarnięty w P V P i w ogóle.
Czyli ja.
Nie!
<laughs> Ja będę tam
Kurde, ej! Jest to oszuste. Ej.
No.
O,
Ale, ale kurde, oszusta zrobiłeś.
no stary, po prostu.
Nie, ale wiem, że ty oszusta nagrywasz. Ja już jestem przy, przy tego mamy, że
A założysz się, że będziemy po prostu zbierać itemy na gildię?
mam już dziewięć koksów.
Ja mam siedem koksów. A ile masz refów?
Tak? dziewiętnaście.
Aha. Jakbyś mi oszusta zrobił, to ja szybko zjem koksa, włączę aurę i będziemy się klepać.
Ja też aurę sobie włączę.
Co? Ale tu na razie wyłącz.
Ty. Jakieś itemki na ziemi.
Skąd te itemki tutaj są? I skąd ty masz te itemki?
E,
I serio, diamentowy secik.
mam już dwa zapasowe sety.
Co? A ja wyrzucam kit gracza itemy.
Ha, mam, mam trzy sety.
A skąd ty miałeś kit gracza i tak i sety cztery, czy nie? No, czy to jakiś...
E, no, e, nasi kontakty sobie, nie?
O, ty się... Ej, czekaj, teraz my nagram reklamę, dostanę mini ty albo youtubera, nie? <coughs> I co? I potem kto się będzie śmiał? Ostatni. Jak będę miał wszystkie kity, no, a ty nie.
Wow.
No.
Y, wszystkie kity, chyba te, tylko kit sponsor, w którym jest E Q jakiś tam pro trzeci.
No właśnie, lepsze niż Vipa i Coxa, nie?
Ach, która i tak i tak nie
I czekaj, ile już mamy itemów na gildię? Albo ci powiem wszystko, co jest potrzebne. Jest potrzebny stack diamentów, stack e, trzydzieści dwa T N T, stack złota, stack e, żelaza, stack, e, czekaj, jak to się mówiło, stack książek, e, sześć, sześć pereł, stack emeraldów, stack e, obsydianu i stack jabłek. To daj mi te itemy, jakie masz. Stary. Mi oszusta robisz. Ty oszuście, to ja też ci zrobię oszusta.
A, czy, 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 czyli wiadomo, że nagrywasz wszystko teraz.
Nie. Ja chciałem itemy pozbierać, a ty mi co?
No, sojusz?
No dobra, sojusz.
A, pe- a pewnie zaraz będzie coś takiego. No spoko, mam wszystkie itemy, gdzie Gildia się nazywa Oszust.
<laughs>
Pewnie coś takiego będzie.
Nie no, ale daj, daj mi te potrzebne itemy na gildię jeszcze jakieś. I to szmaragdy, stary, diamenty i T N T wyrzucasz. Nie, ty chory jesteś. Stary, powaga, ty chory jesteś.
No wiem.
A już, już mam prawie, już mam prawie większość itemów na gildię.
Zapraszam.
Stary, diamenty ty tam wyrzucasz, ty chory jesteś, nie? Jabłko, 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 jabłko. A co jest?
Dobra, poczekaj, kopiuj na ile sobie widzów.
Ej, stary! Dla youtubera wymagana jest reklama w tej edycji. Us- usunięcie reklamy równa się ban.
Aha, a ile subów wymagane?
sześćdziesiąt subów. Nie!
A ile?
Większy drop. Ukośnik drop. Połowa mniej itów na gildię. To fajnie. Kit y ty. Ukośnik repair. Ukośnik hat. Ukośnik fi. Fed. Czy jakoś tak. Nie? Stary, to, a to ja bym już teraz mógł założyć gildię, jakbym miał tego youtubera, nie?
Ej, powiesz, to już zrobię sześćdziesiąt kont na YouTube sobie zastosuję swój kanał, że będę miał sześćdziesiąt widzów Jak mam pięćdziesiąt O, jestem oszustem, ktoś napisał.
To weź zrób parę kanałów. O.
In black.
O!
In black.
O, czemu ja się tutaj baguję w tym klocku? Cholera, cholera, cholera. Tylko mnie teraz nie podkopuj. Nie, no. Ej, masz kowadło? Jej, itemy, itemy, itemation. A już mamy prawie wszystko na gildię, jeszcze żelazo mi jest potrzebne.
Kurde, jak pompnąć się. Jak będzie na ekranie pisało oszust włączony.
A ty no, oszuście, myślisz, że ja ci zrobię oszust.
Czyli teraz.
Nie, no, ty, ty jakiś chory jesteś, przy, psychiczny, psychiczny.
No, jestem chory, przecież ma, e, ten, mam kaszel. Kaszel.
Ja ostatnio widziałem twoją dziewczynę.
Aha. Co, mieszkasz na Dolnym Śląsku?
Tak.
W Głogowie?
Tak.
No to e, ten, no to gdzie ją widziałeś? Jak się nazywa? O tak. Ile e, ten, ile ma...
Nazywa się... Nazywa się dwa na dziesięć.
<laughs>
<laughs> Ten żart był po prostu dwa na dziesięć, nie? Nie no, tak, tak naprawdę to się nazywa Agnieszka.
Ja wiesz, w ogóle twoja dziewczyna w... Nie.
To jak?
Ha, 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 ha.
O stary, przyznajesz się na odcinku, że masz dziewczynę. O stary.
To nie ma.
No ja nie mam.
A kurde. Tak, musisz się postarać.
Nie. A ile ty masz w ogóle lat?
Ja?
No.
Tak.
Bo nie wiem, trzynaście.
Ehe. Chciałbyś.
czternaście.
Taki stary to ja już nie jestem.
<laughs> dziesięć.
<laughs> Więcej.
jedenaście.
No.
O, zgadłem! Stary.
Za, pią za piątym albo szóstym razem.
Ale zgadłem.
No, ale teraz zgaduję twoje. dwanaście.
Nie.
jedenaście.
Nie.
trzynaście.
Nie.
czternaście.
Nie.
dziesięć.
Nie.
dziewięć.
Nie.
osiem.
Nie.
siedem.
Nie.
sześć. Na serio?
Nie. Tak naprawdę to mam dziesięć.
Tak, to tyle ile jest.
To co kłamiesz, że masz jedenaście?
No bo ja taki... No, nieważne.
Stary, dawaj mi item na gildię, czyli te najpotrzebniejsze.
Nie bierz tego, człowieku! Nie bierz!
Czego?
To jest złe. To jest złe. Nie bierz tego.
Nie bij mnie, bo ty mi oszusta robisz.
Nie robię. Ja w ogóle oszusta nigdy nie zrobię.
No nie. Ło, stary.
Sorki, raz i raz zrobię.
To ty kur...
Ale to, to, ale to na moim Takiego.
To ty kozak jesteś. Raz oszusta zrobiłeś.
No widzisz? Taki ja kozak. A pobijesz? Byłem trzy razy w gildii Kasa i dwa w bez
Ło, stary, ależ mnie to obchodzi. Po prostu mnie to tak obchodzi, że byłeś w gildii Hasa. Byłeś w gildii Hasa zające, zające połące. Nie? Weź, że mnie tu nie podkopuj, śmieciu. Nie. Czekaj, ktoś mi na Skype'ie napisał. Czekaj.
Pobijesz, moja siostra jeszcze się...
Napisałem do kolegi E O. Zamiast L O to E O.
Eo! Eo! Eo!
Ej, już trzynaście minut trwa odcinek, ogarniasz to? Czekaj, bo coś mi odpisał.
Myślałem, że pięć.
Ej, czekaj, dodam kolegę do rozmowy, dobra?
Robimy oszusta.
No dobra. Kurna, czekaj, dodaję go.
No to coś takiego krzyku, jest to oszustwo. No.
Elo. Ej, podaj mu tego serwa, na którym jesteśmy.
Okej.
Ej, ale my się ciebie, Igor, boimy, że ty nam oszusta zrobisz.
No. Boże, e, jeden, end normalny. E, bez dwa.
Aha, e, Igor, przywitaj się z ty.
E, P, no.
O, właśnie. To jest mój kolega z klasy. Dzisiaj... Ej, ogarniasz to, że ja mam dzisiaj występ na Dzień Seniora? Wiesz, jak mam głupio?
Na feriach?
Co?
Feriach?
Znaczy, ja nie mam ferii, ja będę, dopiero będę miał ferie, nie?
A, ja mam.
Ale masz fajnie.
W piątek miałem ostatni dzień ferii. A pobijesz w Warszawie, to, to oni już mają z tydzień ferii.
Mój kolega taki.
Człowiekiem.
<laughs> Człowiekiem cywilizowanym.
Graczem, graczem komputerowym i człowiekiem cywilizowanym na Dolnym Śląsku.
Ej, czekaj, ej, do... Ej, poczekajcie na chwilę, ja zaraz do was... Albo czekajcie, dodam Kubę, co chciał.
Czekaj. Co chciałeś, Kuba?
Nic.
Aha. Ty...
Zesrać się. He, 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 he.
<laughs>
<laughs>
Kurde, stary, dwa na dziesięć.
A widzisz, jaki ja prokoks jestem?
Kuba musi śrać, żeby to
I wchodzi, kurna, serwa szybko. A tu zaraz muszę... Czekaj, jak...
O, wstałaś!
Jak, jak wbie... Nagrywanie.
Nie, jeszcze nie.
Dobra, jesteśmy już na tym.
Ej, to jestem goły!
Co?
Stary, po prostu.
Dobra, my tu nagrywamy odcinek na ty. Co? Jadłem, nie, nie jadłem, dobra. Tu nagrywamy odcinek na ty, dobra.
Oszust on! Oszust on! Oszust on! Dawaj! Klepaj!
Dodam ci do aury, dobra, klepa.
Dobra, teraz klepaj ich, nie?
Klepa leszcze. Klepa leszcze.
A ja klepię ciebie, bo ja nie gram z aurą teraz, bo nie chcę.
What the fuck? Zmienił mi się ten. Mm, no jaki aura?
A resztę wielk ofensywny walniemy.
Kuba, my, my ci...
Chłopacy, nie tepnijcie się, tepnijcie mnie.
Dobra, tepam się.
Stary, nie no, serio, Kuba, umiesz orać, no.
E, poczekaj. No poczekaj, zaraz, zaraz zamieszuję się troll.
No nie chce mi się tracić tych minut.
No my, my tobie oddamy tylko na potrzeby odcinka sobie zrobimy. Co?
Ej, dobra, czekajcie, ja, ja rozłączę tego, mojego kolegę. Dobra, jesteśmy już. No, to miał być oszust, ale teraz już naprawdę zbieramy jeszcze te troszeczkę itemów na gildię.
Ej, co mnie uderzyło?
Ja nic nie widzę, chłopacy.
Nie widzisz? Gdzie ty jesteś?
Ty też nie widzisz.
Dobra, nie zabij go! I sorry, on cię przez przypadek zabił, bo on ma Huzuni.
Dobra, e, wyłączyłem aurę.
Ja z wami...
Bo aurę wyłączyłem.
Ja z wami nie gram.
Czemu?
Okej, obraziłem.
Czemu?
Za to, że mnie bił.
Ale bo on ma aurę!
Bo miałem aurę włączoną.
Chłopacy, znalazłem jakąś gildię typa.
Ale to...
Znalazłem wodą.
Ale to może ich tam nie być online.
Dobra, to
Tepaj do nas, stary!
Typa.
aurę wyłączyłem.
Wyłączyłeś już aurę, dobra.
Okej, wyłączyłem czternaście diaksów tam.
Ej, Igor, to my zbieramy już tu item na gildię.
Dajcie mi trochę ten,
Ukośnik Kit Cox.
Co?
Ukośnik Kit Cox.
Ja ciebie nawet nie widzę, gościu.
To jaki Seba? Kim? Jak się nazywasz?
A?
Kill cztery Money.
Mhm.
Ukośnik Kit Cox sobie wpisz.
Ale że co, w realu jak się nazywam?
Tak, dalej.
Mikołaj.
Ela.
Ej, stary, on ma dziewczynę i ma jedenaście lat, nie?
No.
No. Nie, sorry, on ma dziesięć lat.
Ej, no dajcie mi jakieś drewno.
No ja siebie nawet nie widzę, człowieku.
Ukośnik...
O, widzę cię.
Czekajcie, ja widzę wyjście, zaraz.
Ja widzę się.
Tam nie ma wyjścia.
Diaksów. Wywaliłem dziesięć diaksów.
Dajcie mi jakiś kilo, bo mnie skinąłem i...
No tutaj jest kilo,
Proszę.
Znaczy, sorry, że mam katar, ale muszę.
rzucam ci, chodź.
Ej, a idziesz dzisiaj na ten występ?
Nie?
Ja też. Ej, nie, ej, jak dziewczyny z naszej klasy się ten stresują.
Kurde, po co tyle koksa? No.
No, no naprawdę ci mówię, nie?
Sorry, sorry. Dajcie mi jakiś kilo, ludzie.
No dałem ci kilo.
No łap, łap kilofy.
Stary, tam masz kilo! Tam! Olo!
Łap, rzuciłem tobie.
Tu, tam, tam. Tu za tobą!
Jest.
Kup, i kop sobie tu w stoniarkach. A Kuba to taka lama, nie?
Zaczęliśmy robić oszusta, jeszcze to sobie może...
A ratunku, ratunku.
Ej, dobra, chodźcie, kończymy odcineczek.
Porywa.
Chodźcie tutaj. Tylko nie wstójcie we mnie. No.
Ej, nie, poczekaj, poczekaj.
Nie kop, Igor!
A. A. A.
Nie. Igor, stój tu!
Bo, bo.
Dobra, stoję.
I pa.
<laughs>
Tak więc w ten sposób kończymy ten prześwietny odcinek.
No, kończymy ten odcinek.
Taki super.
Ej, to się wygadło, masz czołem.
<laughs>
Tepajcie mnie?
Że, no, jestem podczas walki po, po ten jeszcze mam.
Czekajcie, nie tepajcie, nie tepajcie.
No dobra, ko- kończymy już ten odcineczek.
Dobra, mam itemki, dobra, tepajcie. No, kończ.
Nie bijże mnie. Dobra, kończymy ten odcinek. Narka.